Przestań marnować swoją energię seksualną. To twoja siła życiowa, a większość ludzi nieświadomie ją traci każdego dnia. Mężczyźni tracą ją przez wytrysk, kobiety przez miesiączkę oraz w seksie. A wszędzie dookoła mamy programowanie podświadomości. Pornografia, seks w reklamach i filmach, nawet w bajkach dla dzieci. Przypadek? Nie sądzę. A co jeśli mógłbyś zatrzymać tę energię i wykorzystać ją do czegoś znacznie większego? Więcej energii, silniejsza aura, większa kreatywność, lepsze zdrowie, magnetyzm, mocniejsze manifestacje to tylko niektóre efekty pracy z energią seksualną. Mężczyźni mogą nauczyć się zatrzymywać nasienie i podnosić energię wyżej. Kobiety mogą odzyskiwać energię z komórki jajowej i nie tracić jej podczas miesiączki. To żadna magia, to naturalne. Jeśli nie wierzysz, sprawdź, jak działa ciało kobiety w ciąży czy podczas karmienia piersią. Chcesz wiedzieć, jak to zrobić, jak pracować z energią, wzmacniać siebie i swoje relacje?
Napisz komentarz energia, a wyślę Ci link do darmowych materiałów na temat transmutacji energii seksualnej.